Jezioro Żywieckie już od ponad 50 lat wpisuje się w krajobraz Żywiecczyzny. Wielu mieszkańców okolic jeziora, a także turystów i letników chętnie spędza czas nad tym akwenem, odpoczywając czy też wędkując. Jezioro, choć jest dobrze znane i popularne, to jednak kryje jeszcze wiele tajemnic, które zostały ukryte przez czas. Dzisiaj powiemy sobie nieco więcej o zbiorniku niż zazwyczaj się mówi. Jezioro Żywieckie zostało wybudowane w przeciągu 8 lat, choć cała ówczesna inwestycja opóźniła się o 2 lata w związku z osuwiskiem, które wówczas powstało, oraz problemami przy budowie zapory. Oficjalnie zaporę w Tresnej i sam zbiornik oddano do użytku w 1966 roku, zalewając na zawsze tereny kilku wsi, w tym Tresnej, Zarzecza, Zaciela czy też Starego Żywca. Wcześniej z tych terenów wysiedlono około 4000 osób, którzy osiedlili się bliżej lub dalej od zbiornika. Po dawnych wsiach zostały tylko nieliczne fundamenty domów oraz ślady dawnych dróg, które nie tak dawno można było zobaczyć podczas niedawnej suszy. Na dnie zbiornika została także dawna droga z Żywca do Kęt i Suchej Beskidzkiej, lecz całkowicie ona nie zatonęła, dlatego postanowiłem się nią przespacerować. Stara droga zaczyna się przy rondzie w Żywcu, biegnie prosto przez około 100 metrów i kończy się na wale, gdzie dalej biegnie po dnie jeziora. W okolicy obecnej ulicy Świętego Wita droga w kierunku Suchej się na chwilę wynurza, żeby po chwili zatonąć w zatoce. Później ponownie się wynurzy i po raz kolejny tonie. Wychodzi ona dopiero w okolicy dawnego zajazdu Rybak, gdzie skręcała w prawo i po 100 metrach łączy się z obecną drogą na Suchą. Choć ciężko w to uwierzyć, że kiedyś tędy jeździły wozy konne, autobusy oraz nieliczne jak na tamte czasy samochody, to jeszcze zachowało się trochę pamiątek po starej drodze, m.in. stare drzewa pamiętające czasy przed zaleniem terenu zbiornika. Jezioro Żywieckie jest także związane z tragedią z 1978 roku, kiedy to dwa autobusy spadły z mostu w Wilczym Jarze wprost do jeziora. Zginęło wtedy 30 osób. Głównie to byli górnicy udający się do pracy na kopalni w Brzeszczach. Dzisiaj o tragedii przypomina pamiątkowa tablica stojąca koło mostu. Poza tragicznymi wydarzeniami sprzed lat most jest także znany jako miejsce pierwszych w Polsce skoków na bungee dokonywanych początkiem lat 90. Umocowanie uprzęży umożliwiała mocna barierka mostu zamontowana po tragedii sprzed lat, dlatego do dzisiaj most cieszy się dużą popularnością wśród amatorów mocnych wrażeń.
Zapora w Tresnie może nie wygląda na imponującą budowlę w porównaniu do zapory w Porąbce, ale to ona spiętrza wody rzeki Soły, tworząc Jezioro Żywieckie. Korona zapory jest świetnym punktem widokowym w kierunku Czernichowa, a także miejscem na postój i ewentualny odpoczynek. Zapora także kryje elektrownię wodną o mocy 21 MW, ale wytwarzanie prądu nie jest główną funkcją zbiornika. Jej głównym celem jest ochrona przed powodziami, które w naszym rejonie często noszą tragiczne skutki. Zapora pełni także rolę miejscowej atrakcji turystycznej. Podsumowując, mimo że jezioro powstało niewiele ponad pół wieku temu, to kryje ono wiele tajemnic i ciekawostek. Jest wiele dróg i ścieżek, które dzisiaj pełnią tylko funkcję dojazdową do jeziora, choć niegdyś były ważnymi ciągami komunikacyjnymi. Choć coraz to więcej jest turystów wypoczywających nad jeziorem, to niestety jest coraz to mniej świadków, którzy pamiętają, jak jeszcze tego żywieckiego morza nie było.